Później i skacze poziom leku we krwi. Nagle cały czas był w granicy dawki leczniczej. Obciążają naszą wątrobę, nasze nerki, nasz cały taki filtr, bo, bo jakby jest, jest te substancje chemiczne są wprowadzane, które muszą być później oczyszczone z krwi i nasza wątroba, nerki są obciążone. Więc podstawowe badania pierwiastków, minerałów i tak dalej, witamin i są bardzo duże niedobory, tak? Witaminy z grupy B, które oddziałują silnie na układ nerwowy, są potrzebne do stworzenia melatoniny, żeby do lewej komory wszystko to się działo. Na skutek oczywiście czego była tam śpiączka i wszystkie inne problemy, mózgowe porażenie, pojawiła się również epilepsja, worka autystyków niż do mózgowego porażenia. Jest, no, ruchowo jest rewelacyjnie wyprowadzona, jest bardzo świadoma i rozumna, komunikuje się po, y, komunikacją alternatywną A C C lub przez
Szczególne związki, bo jest tu dwóch moich pacjentów bardzo szczególnych, których leczę od lat, ze słabym efektem jak na razie, ale wierzę, że kiedyś ten efekt będzie lepszy. Natomiast z wielką przyjemnością w ramach akcji Zdrowy Dzień, które, którą zaczęliśmy organizować od tego roku, a więc cyklicznych spotkań w różnych miastach Polski na temat padaczki, no, przyjechaliśmy do Państwa, tak się wspaniale udało tutaj zorganizować w tak przepięknym miejscu i przy tak wspaniałej organizacji, która naprawdę jest powalająca, muszę to powiedzieć jeszcze raz. Dzięki organizatorom po raz pierwszy i mam nadzieję też nie ostatni z Unique Center z Warszawy, z przyjaciółmi, którzy są niezwykłym wsparciem, czymś nowym trochę dla mnie, bo ja się tej rehabilitacji w nowoczesnym wydaniu trochę uczę i choćby na przykład temat mikropolaryzacji, do którego się później odniosę, to dla mnie jest pewnego rodzaju nowość, niezwykle ciekawa, ale taka, powiedziałbym, której ja się jeszcze uczę. O ile epileptologią zajmuję się dwadzieścia pięć lat, I to w takich, mogę powiedzieć, trzech etapach. Po pierwsze dziesięć lat ja się uczyłem epileptologii w klinice neurologii i epileptologii, gdzie też zdobywałem te wszystkie stopnie neurologiczne, bo ja się wykształciłem jako pełny neurolog, specjalista, natomiast ja się neurologią już dawno nie zajmuję. Poza epileptologią zajmuję się tylko padaczką. Potem kolejne dziesięć lat mojej pracy to była neurochirurgia Centrum Zdrowia Dziecka i tam wprowadzenie de facto do Polski całej operacyjnej części leczenia padaczki w tych najcięższych przypadkach, które się stwierdza u dzieci. No i ostatnie pięć lat to jest Centrum Terapii Padaczki Neurosfera w Warszawie, ośrodek, który mamy nadzieję od przyszłego roku bardziej rozwinąć o pewne nowe rzeczy, nowe oddziały. My w tej chwili działamy w Warszawie, w Toruniu i w Jeleniej Górze. No ale też taką akcją od dwa tysiące piętnastego roku jest właśnie cykliczna akcja Zdrowy Dzień.
Serdecznie witam, panie dziennikarzu, zanim opowiem panu o swych planach. Moimi mamy, kiedyś ten Carmen La Payola, Please, Sunrise.